Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rothvery i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się opisem patcha Valorant 1.05. Jest to mały patch, ale wprowadza kilka ważnych zmian, tak jak długo wyczekiwany tryb deathmatch FFA i postać Killjoy. Zapraszam do oglądania. Aktualizacja agentów, czyli jak mówiłem już, w nocy wtorku na środę wchodzi nowa postać Killjoy. Zmiany Raze na jej ulcie. Czas wyposażenia wydłużono z 1.1 do 1.4 sekundy. Czyli jak Raze odpaliła swojego ulta, to ta rakietnica miała taką animację, czas wyciągania i tak dalej, więc został wydłużony, będziemy mieli więcej czasu na reakcję po prostu, więc spoko zmiana. Czas szybkiego wyposażenia wydłużono z 0.5 do 0.7 sekundy, tak samo, tylko tutaj w wypadku, gdy Raze od razu nie zultuje po wyciągnięciu rakiety, tylko zmieni na broń, to teraz będzie musiała dłużej odczekać. Ograniczono efekty wizualne podczas wystrzeliwania rakiety i śladu rakiety. Spoko zmiana. Myślę, że wiele osób to denerwowało, te takie rozbryzgi przy ultowaniu Raze. Czasem nie było nic widać. Spoko. Bombowa paka. Zmniejszono obrażenia z 7,5 do 50 punktów. Myślę, że wiele osób denerwowało, jak załóżmy była ściana Sage, staliśmy za nią i Raze po prostu za nią rzucała paczki i nas zabijała, dwoma nawet, więc teraz to się nie zdarzy. I obrażenia zostały niezmienione, jeśli chodzi o obiekty stałe. Tutaj w grze rankingowej będziemy musieli zagrać 3 rankedy, żeby wyświetlić naszą rangę z aktu pierwszego, a ci, co nie grali rankedów, będą musieli 5 początkowych gier zagrać. Tutaj raczej takie zmiany kosmetyczne już w większości, to możecie sobie przeczytać. I co najważniejsze, pojawił się, poza Killjoy oczywiście, nowy tryb gry, czyli Deathmatch. Pojawia się Deathmatch, wskakuj, by udoskonalić swoje strzelanie lub rozgrzać się przed grą rankingową. 10 graczy, każdy na każdego. Wygrywa ten, kto w ciągu 6 minut zaliczy 30 zabójstw. Niedostępne umiejętności agentów. Losowy agent. Spośród tych, których posiadamy. Możemy kupić dowolną broń z arsenału, pewnie będzie to nieograniczone. Ciężki pancerz. Zabijanie przeciwników zapewnia zestawy zdrowia. Każdy z nich w pełni odnawia zdrowie, pancerz oraz automatycznie przeładowuje twoją broń.
Czyli jak w CSGO. Znaczy na początku w CSGO nie było takiego czegoś, że po killu dostawaliśmy HP i tak dalej, ale wprowadzili to kilka lat temu w sumie nawet. I wszyscy przeciwnicy zostają cyklicznie ujawnieni na minimapie. Ok. Tryb deathmatch jest na etapie bety, ponieważ wciąż oceniamy wydajność i stabilność gry. Dostępność tego trybu po opublikowaniu patcha 1.5 będzie ograniczona. Pierwszy etap dostępności rozpocznie się w środę 5 sierpnia. Czyli już wtedy będziemy mogli grać rankedę, ale będzie ograniczona. To jest jakaś jakość rozgrywki, zmiana gracze zgłaszający uciążliwe zachowanie innych osób otrzymają e-mailem wiadomość z informacją, czy zgłaszany gracz został ukarany. Spoko zmiana. Przynajmniej się dowiemy, czy nasze raporty działają. Niebawem znikną z ofert sklepu rzeczy, które już posiadasz. Dobra. Tu naprawili błędy, to też możecie już sobie przeczytać, to już są takie małe istotne zmiany. Dobra. To byłoby na tyle w tym patchu, tak jak mówiłem, jest mały. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, suba na kanale. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!